Pobudka i poszło je z nami. <laughs> To co, ruszamy tyłki do Terminy. Okej. Poszło już. Pełna prędkość. A, właśnie, prawie zapomniałem, dam ci to. No to jest teleporter. Pozwoli on zmieniać członków drużyny, choćby byli nie wiadomo jak daleko. To jest bardzo przydatne. Wszystko, co musisz zrobić, to... Nie lubię tego tłumaczyć. Zobacz sobie wynik. Przyjdzie jeszcze teleporter. Teoretycznie jesteśmy u siebie w domu. A kim wy do... Co wy robicie w moim domu? To nie jest miejsce dla zabaw dla dzieci, okej? Wyjście. Kim ty jesteś, panie? To jest dom Shinjiego. Nie wiesz, gdzie jest mama Shinjiego? Tak, to? Mać? Kto to do cholery jest? Żyję w tym domu od 5 lat. Przykro mi, to imię nic mi nie mówi. Po 5 lat? Czy to prawda, panie? Proszę, to jest naprawdę bardzo dziwne. A, zresztą z tą całą waszą gadaniną. Po prostu wyjście. Ech, no dobra. No i wniosek. Podobno mamy iść do Terminy, tak? To nie jest aż taki zły pomysł. Teoretycznie jest coś, czego jeszcze wcześniej nie pokazywałem. A dokładniej rzecz mówiąc, bagna hydr. Ale jak zapewne zaraz się dowiemy. Kilka lat temu, kiedy wszystkie hydry zmarły, ten las został pokryty grubą mgłą, a wody stały się skażone i kwaśne. Ale prawdziwym powodem tego, co tu się dzieje, byli ludzie niszczący florę i faunę. Mam nadzieję, że nie będziemy żałować tego, co zrobiliśmy. Już pomysł, nie ma tu czego szukać na razie. Odradzam, delikatnie rzecz ujmując. Dolina Skamielin, część południowa.
Już prawie skończyliśmy. Idźcie tą dolną ścieżką i przejście. Mamy jeszcze paru ludzi pracujących w górnej części i lepiej będzie, jak im nie będziecie przeszkadzać. Dobra. Tak dla mnie, okej. Piesio! Który chce ze mną walczyć. Jestem lepszy, mam większego psa. <laughs> No, mamy straki. Mogę, mogę! Po co nej? Nie, tam to odpowiada. Łof, łof! Czemu psy się gryzą? Nawzajem! Czy ktoś ma jakieś sensowne wytłumaczenie, dlaczego te psy się gryzą nawzajem? Bo ja nie. Ktoś zamawiał hot dogi? Naprawdę bardzo przepraszam, jeśli kogoś to uraziło. Shinji HP plus 3, szala HP plus 1, posłucha HP plus 3. Tak swoją drogą, czy ma się przejmować tym, że ktoś mi coś mówi? Prowadzimy badania nad nietypowym zjawiskiem tam na górze. Jestem zwolniony dla... Czekaj, czy wy nie jesteście egzorcystami, po których wzywaliśmy? Pewnie wejdziemy na górę, jeśli jesteśmy, więc jesteśmy! O, super! Ale myślałem, że będziecie trochę starsi. Weźcie po tej drabinie. Jesteście egzorcystami? Jesteście młodsi niż się spodziewałem. Słyszycie to ten dźwięk, który dobiega z dołu? Wszystko, o co prosimy, to zaprzestanie tego dźwięku. Nie wierzę w duchy, ale zróbcie to, co macie zrobić. Skacząca czaszka. W głupiej czapeczce. Nie, nie, nie. Wygląda na to, że trochę irytuje ludzi. Czekałem bardzo długo na kogoś takiego jak ty. Tak, wiem. Ty i ja jesteśmy martwi, eh? Czemu wszyscy mówią, że jestem martwy?
Nie wiem, w jaki sposób tak skończyłem. Nie mam ciała i nic nie pamiętam. To rozumiesz, przez co przeszedłem, prawda? Ale sądzę, że wszystko do mnie powróci, gdy odnajdę wszystkie części mojego ciała. Pomożesz mi znaleźć moje ciało? Jasne. Nie, nie, dzięki! Jestem cięższy niż wyglądam, ale mam nadzieję, że się tym nie przejmiesz. Nie machaj mną zbytnio. Zaczynam się przez to źle czuć. To było mniej więcej na tyle w tej części. Jest tutaj jeszcze coś z tego, co pamiętam. Z tego, co pamiętam, to jest taki ładny ptak Dodo, z którym odradzam walczyć, naprawdę. Potrafi zdjąć każdą postać na hit. Ach, cholera, nie możemy po prostu wrócić do posiadłości. Nie udało się wypełnić misji. To było beznadziejnie, beznadziejne, Peppor. Chcę rewanżu. Tak przy okazji, czy pamiętasz, jaki on strój mniej więcej miał? Coś mniej więcej tak jak ten koleś, Peppor. Czyli pamiętasz. Wygląda mniej więcej tak, he? Właśnie, to jest on, Peppor. Jesteś tego pewien? Wspaniale, wspaniałe wyczucie, Peppor. Dajesz, tym razem damy radę. <laughs> Oła. Tym razem przyniosłem ze sobą czarne elementy. Bardzo dobrze. Więc zrób co ci należy i użyj ich na nich. Przyjęte wiadomości. Zdąży, zdąży. Nie trafiłem, trafiłem. Zmień na czarny. Zmienił mój kolor na czarny! O mój Boże, Boże! To nie był czarny, ofensywny element, który użyłeś, prawda? Ten element, którego użyłeś, sprawia, że przeciwnik staje się bardziej wrażliwy na ataki przeciwnego koloru, białego, prawda? Mam wrażenie, że masz rację. Jak mi przykro! Przyniosłeś jakiś biały, ofensywny element, prawda? Jeśli nie wziąłeś, jesteś głupszy niż myślałem. Jak beznadziejnie! Nie, przepraszam, nie wziąłem. Smakuj! Pudzian! Po pierwsze zwiększ masę! Przepraszam.
Migo. Czemu nie? Zmniejsz odporność. To będzie bolało. Fireball plus 2. Zabij! Dziękuję. No to już jest lekka przesada. Au! Tego nie wsadzę. Au! Wszyscy robią to samo, rzucają fireballami. Cóż mogę poradzić? Jeszcze żyjesz? A potraktować się z fireballa? Który jeszcze z racji tego, że mamy czerwone pole, za dodatkowe obrażenia. <laughs> O tym mówię. Kolejna epicka walka zakończona sukcesem! I kolejna gwiazdka poziomu. Dziękuję. Thank you. Nice. Uciekać! Spierniczamy! Że tak się delikatnie wyrażę. W sumie... Wiecie co? Poczekajcie chwilę.